Elo, elo, trzy, dwa, jeden, zero. Przygotowanie rydzy, rydza, rydzów. Oczywiście wcześniej rozpuściłem masło, dodatkowo jeszcze tutaj dodaję. Rydze to jest parę minut obróbki termicznej pod pokrywką. Widzicie, się fajnie to robi. Pokażę Wam później, jak to w ogóle wyszło. cztery pięć minut do siedmiu minut. Rydze nie powinny się dotykać. Nie powinny się dotykać, wtedy są po prostu lepsze. Nie ma takiego, nie ma takiej, takiej jakby takiego sosu. Większe rydze kroimy na ćwiary, mniejsze, mniejsze w całości. I robimy to partiami, nie wrzucamy wszystkiego, bo tu później taka mamałyga nam się zrobi. Rydze dobrze jest podawać z pieczywem, z serkiem, można ser jakiś gorgonzole podawać, zależy kto lubi. Ja, ja lubię z pleśniowym, bo to są te podobne miksy do, podobne miksy są smakowe jak